Więzadła głosowe, fałdy głosowe, a może bardziej popularne struny głosowe. Tak naprawdę to jest nazwa tego samego, czyli właśnie więzadeł głosowych, które znajdują się, mięśni, które znajdują się w naszej krtani i dzięki nim powstaje głos. Żeby głos mógł powstać, więzadła głosowe muszą się zewrzeć, czyli następuje tak zwana addukcja, nastawienie. Nastawienie więzadeł głosowych może być miękkie, czyli takie najbardziej korzystne dla naszego organizmu, kiedy one się ze sobą łączą, drgają i to jest wszystko zdrowe, bezpieczne, głos wydobywa się spokojnie, nie ma żadnych napięć. Nastawienie twarde jest wówczas, kiedy więzadła głosowe mocno o siebie uderzają. I jeżeli spróbujesz uderzać tak o siebie palcami, to zauważysz, że po chwili palce zrobią się czerwone, to samo może zdarzyć się z więzadłami, a dalej mogą pojawić się siniaki. Na więzadłach mogą pojawić się guzki, więc nastawienie twarde jest napięciowe i niezdrowe dla naszego głosu. I ostatnie nastawienie to nastawienie chuchające. Wówczas nasze fałdy głosowe zwierają się w pewnej części, a w pewnej części pozostają niezwarte, czyli tak naprawdę w tej części nie pracują. Mówimy wówczas szeptem, tak żeby nas może ktoś nie usłyszał. Ale to jest bardzo niezdrowe dla tych więzadeł, bo część ich się nadużywa, a część w ogóle nie pracuje. Więc najbardziej zdrowy sposób addukcji, nastawienia więzadeł głosowych to nastawienie miękkie. I tak staraj się mówić na co dzień. Po więcej ciekawostek dotyczących głosu i oddechu zapraszam Cię na mój profil. Dobrego oddechu.